Pytanie dotyczące reparacji Niemiec wobec Polski po drugiej wojnie światowej można by właściwie rozbić na dwa, na dwie składowe. Czy w ogóle Polska takie reparacje od Niemiec otrzymała? I kwestia druga, jeśli tak, to czy miały one charakter ekwiwalentny, czy były adekwatne do rozmiarów strat materialnych i niematerialnych, które Polska i Polacy podczas drugiej wojny światowej z rąk Niemców doznały. I o ile na pierwsze pytanie można udzielić twierdzącej odpowiedzi, no to co do tego drugiego pytania, czy te reparacje miały charakter adekwatny, tutaj niewątpliwie takiej odpowiedzi udzielić nie można. Podstawą prawną świadczeń reparacyjnych nałożonych na Niemcy była umowa poczdamska, której stronami były wielkie mocarstwa zwycięskie w koalicji antyhitlerowskiej: Z S R R, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Francja. W ramach tej umowy znalazła się taka regulacja, która nakazywała zaspokojenie się Polski w obszarze reparacji za pośrednictwem Z S R R. Oznaczało to, że Z S R R będzie pobierać swoje świadczenia z sowieckiej strefy okupacyjnej, później z Niemieckiej Republiki Demokratycznej i piętnaście procent z tych świadczeń przynależnych Z S R R będzie trafiać do Polski. No, tu można zauważyć, że było to takie pośrednictwo, które przez wielkie mocarstwa w umowie poczdamskiej każdemu innemu państwu poszkodowanemu w czasie drugiej wojny światowej zostało oszczędzone. Świadczenia, które w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt trzy w ramach reparacji do Polski trafiały, miały charakter rzeczowy. Były to świadczenia towarowe, a nie pieniężne. Na przykład dywany, motocykle, chemikalia, wagony kolejowe, ale także na przykład sześć milionów wydań klasyków marksizmu-leninizmu wydrukowanych w drukarniach N R D w języku polskim. Te publikacje w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym stanowiły dziesięć procent wartości reparacji pobranych przez Polskę w tym roku. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, gdzie no, Polska z pewną ulgą, można powiedzieć, że zrzekła się reparacji od Niemiec ze względu na tak zwaną klauzulę węglową nakazującą kompensatę dla Z S R R w formie dostaw węgla. Podejmowano pewne próby powrotu w stosunkach polsko-niemieckich do kwestii reparacji, ale także odszkodowań dla ofiar.
i pokrzywdzonych podczas drugiej wojny światowej. No bez większego skutku tutaj miały miejsce negocjacje między kanclerzem Brandtem a Władysławem Gomułką, czy między premierem Mazowieckim a kanclerzem Kohlem, ale one zakończyły się bez większego efektu. Można więc stwierdzić, że wartość tych reparacji, która, które Polska otrzymała, no nijak się miała do ogromu tych krzywd i zniszczeń doznanych podczas drugiej wojny światowej. Obecnie uważam, że reparacje są raczej problemem etycznym i moralnym, aniżeli prawnym. No, trudno wskazać sąd czy trybunał, przed który Niemcy mogłyby zostać pozwane, aby te reparacje uzyskać. Niemniej myślę, że warto ze stroną niemiecką na ten temat rozmawiać. Warto podkreślić, że po stronie niemieckiej, wśród niemieckich naukowców są też takie głosy, które zachęcają Polaków, ale nie tylko Polaków, także przedstawicieli innych państw poszkodowanych przez Niemcy w czasie drugiej wojny światowej, z Europy Środkowo-Wschodniej, z Europy Południowej. Zachęcają właśnie do podjęcia problematyki reparacji, tak do powrotu do tego, w ten sposób, aby Niemcy poprzez pewne świadczenia dokonały aktu spóźnionej, bo spóźnionej, ale jednak pewnego aktu sprawiedliwości w stosunku do państw, które po pierwsze w czasie drugiej wojny światowej doznały znacznych zniszczeń, a po drugie ze względu na realia polityczne po drugiej wojnie światowej, żelazną kurtynę, po prostu zostały poszkodowane właśnie przy regulacji reparacji w umowie poczdamskiej i umowach towarzyszących jej wykonaniu.